Siemano oglądacze. Skończyłem właśnie nową pracę. Pokażę wam trochę, gdzie robię teraz za mną, widzicie? To jest taki mieszalnia kolorów. Powiem wam, zajebista praca, nie? Zajebista praca, wam powiem. Zaraz wam pokażę te działy, jakie są tutaj, nie? No, po prostu to jest taki... Robią granulat i kolory mieszam, nie? Ale wam powiem zaraz co i jak, nie? To będziecie w szoku, nie? Powiem, że są 4 przerwy, nie? Nie widziałem takiego systemu, ale o to chyba chodzi, nie? O, widzicie za mną, to się tak miesza kolory, nic takiego, kurwa. Całe jest, wiesz, całe jest nieduże, pracuje z 20 osób może, nie? 20 osób. No i powiem wam, że robota zajebista, nie? Mieszam kolory, robię granulat kolorowy. Najgorsze to czyszczenie tej maszyny jest, nie? Od czasu 2 razy dziennie. No ale te przerwy to mnie roztrzaskały mnie te przerwy po prostu, powiem wam. W szoku jestem, nie? Przerwa jest tak, powiem wam, nie? Przychodzę na 6 do pracy, o patrzcie. Wyszłem z firmy, tu slow motion, kuma, przód, tył, bam, bam, moja czapera z bykiem, byk, byk jak zawsze, do przodu z bykiem. Słuchajcie, nie, no powiem wam już wszystko od początku. 6 rano przychodzę do pracy, nie? Mówię, kurwa, te 4 przerwy, aż nie wierzę. No ale dobra. Idę godzinę, chwilę pogadaliśmy, pokazuje mi maszynę. Tu, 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 wsypaliśmy parę składników na jeden kolor. Mówi przerwa. Mówię, co? 7:30. Przerwa. I już za 5 idziemy. 20 minut przerwy. Ja mówię, nie, no kurwa, dobra, okej. Niech będzie, nie? Robię, przychodzę z przerwy 7:45, nie? 7:45. Ty, patrzę, 10:00? Przerwa. 15 minut. Ja mówię, kurwa, minęło nawet nie półtora godziny. No jesteśmy, pracujemy w pyle, to fakt, nie? Ale powiem wam, o, to moja firma, Tofas się nazywa, Tofas. Powiem wam, no, następna przerwa? O, już godzina 10, 11:30, półgodzinna, nie? Półgodzinna, 11:30, półgodzinna. Później, co mnie najbardziej rozwaliło? Ostatnia przerwa jest 13:30. Idziemy na 15 minut i wracamy do pracy na 20 minut. Bo idziemy się jeszcze 15 minut wcześniej, 20 minut umyć, bo jesteśmy brudni. A nie, tam nie za bardzo. Ale taki system jest, nie? Czyli razem pracujemy 6 godzin, nie? 6 godzin na przerwy i mycie i kurna tego, nie? Już nawet nie, 5 coś, nie? I nie jest ciężko, tylko się utrzymać, nie? Jestem przeziębiony, trochę nie widać, bo się umyłem dobrze. Ale tak to jestem chory. Więc mordy, można pokazać, że można. Jak coś, dam komentarz, kurna, w komentarzach dam namiar na agencję, jakbyście chcieli. To nie jest źle, nie? Pozdro 600, pozdro Wojtas, do zobaczyska.